Lili napisała. Trzeba jej szybko odpisać. <laughs> Co? Skoro powiedziała, że jutro pogadamy, to pogadamy. Mam nadzieję, że, jest nam, że nie jest na mnie zła. No nic, idę spać. Hej. <clears throat> Cześć. Chciałaś dzisiaj ze mną o czymś porozmawiać. Tak, taki miałam zamiar, no więc chodzi o to, że... No więc o ci, chodzi o to, że... Hejka. Cześć, skarbie. Hej, kochanie. O, um, tak, przepraszam cię. Oj, sorry, nie zauważyłem cię. Ja zauważyłam. Więc powiesz mi, o co chodzi? Hej Lili, a może skoczymy dzisiaj do kina na osiemnastą? Ha? Do, do kina? Że tak w dwójkę? Razem? Tak, to miałem na myśli. Um, <laughs> Z przyjemnością, z przyjemnością. To znaczy, mm, tak, z przyjemnością. <laughs> No to super. Do zobaczenia po lekcjach. O. Mm, pani marzycielko, ha? Lili, musimy pogadać. No mów, o co ci chodzi i czemu mnie odciągnęłaś od moich marzeń i pięknych myśli z moim chłopakiem? Ach, z twoim chłopakiem? Z chłopakiem do kina? Lili, ogarnij się w końcu! O co ci chodzi? Nie rozumiem cię. Skąd nagle ta twoja cała agresja? Ach, Lili, posłuchaj. Jesteśmy przyjaciółkami od jakiegoś niecałego miesiąca, a ty już sobie znajdujesz chłopaka? Już mnie chcesz zostawić? Już ci się znudziłam? Co masz na myśli? W ogóle co ty za bzdury opowiadasz? No chyba to raczej oczywiste, że skoro ty znalazłaś sobie chłopaka, to znaczy, że ja pójdę odstawkę, to znaczy, że mnie zostawisz samą, a to oznacza samotność, a to oznacza, że nie byłam warta twojej przyjaźni, a to oznacza, że chcesz mnie zostawić, bo ci się znudziłam. Trix, jak w ogóle mógł, mogłaś w takie coś uwierzyć? Nie wiem, skąd ci się takie myśli nawinęły. Nie udawaj takiego niewiniątka. Miałam już taki, taki przykład nie raz, nie dwa. Więc lepiej mi tu się nie wymiguj, dobrze? Każda koleżanka, przyjaciółka, kumpela czy znajoma w twoim wieku lub młodsza zawsze, zawsze tak było, że zawsze jak przeprowadzałam się do nowej szkoły, zawsze, zawsze znajdowała sobie albo nową przyjaciółkę, albo nowego chłopaka. A ja zawsze, zawsze byłam sama, rozumiesz? Zawsze. Myślałam, że ty będziesz wyjątkiem, ponieważ siedzisz sama w ławce, nie masz przyjaciółki i też byłaś taka samotna jak ja do czasu. A teraz co? Nagle BUM! Chłopaka sobie znalazłaś. Nie chcę, żeby między nami było jakichkolwiek kłótni, ale rozumiesz? Rozumiesz, o co mi chodzi? Trixie, proszę, nie płacz. <laughs> Nie płacz, nie płacz. Nie płacz, ja cię nigdy nie zostawię. Właśnie, że tak zrobiłaś i to właśnie przed chwilą. Co? Ale przecież ja tak nie zrobię. A po drugie, to jest w sumie chcesz, to jest twój chłopak, twoja decyzja i twój wypad do kina. Więc życzę wam miłego seansu. Skończyłyśmy rozmowę. Czekaj, Trixie! Trixie, czekaj! Zostaw mnie na razie. Nie chcę na razie z tobą rozmawiać. Ha? Co to jest? Proszę, poczekaj na mnie. Hmm.
Trixie, zaczekaj. Tu się porobiło ostro. Ciekawe, co na to Plumik powie. Hej, dziewczyny! Hejka, naklejka! Hej, cieszyncia! Um, cześć, Rarity. No, w końcu chociaż raz wyglądasz normalnie. <gasps> No wiesz ty co? Hmm. Trixie, proszę, zrozum mnie. Ja naprawdę nie chcę wyrządzać ci krzywdy, ale chcę być szczęśliwa. Ale z drugiej strony chcę dbać o naszą przyjaźń, ale chcę dbać też o mojego chłopaka i to wszystko... O, ja jestem złą przyjaciółką. Zamiast, zamiast opiekować się tylko tobą i przebywać z tobą, teraz nagle znalazłam chłopaka. I z jednej strony w sumie rozumiem, jak się czujesz. Dobra, Lili, to mnie poniosło. Po prostu tyle razy byłam zostawiana, tylko dlatego, że był albo nowy chłopak, albo nowa przyjaciółka. Rozumiesz? Rozumiem, rozumiem. To się już nie kłóćmy, dobrze? Tak. Ale dzisiaj ciekawa była ta lekcja. No, potwierdzam. Cieszę się, że już się na mnie nie gniewasz. Ja też się cieszę. Ach, to dobrze. To wiesz, na jaki idziecie film? Mm, sama nie wiem. Może na jakąś romantyczną komedię. Albo dramato horror. Co ty na to? Hmm, brzmi ciekawie. Szkoda, że nie mogę z wami iść. Um, raczej nie. <laughs> Rozumiem to, przecież wiesz, no... Ja ten, um, bo przecież ty byś nie mogła mi zabrać, skoro idziesz z chłopakiem. Um, to jest trudny dylemat. Chodzi o to, że hejo! Wystraszyłeś mnie! <laughs> Sorki. Nic nie szkodzi, mój ty głuptasie. <laughs> Ahem. Czy ja wam może nie przeszkadzam? Um, chodź, kochanie, czekaj, ale miałam gadać z przyjaciółką. Chodź, chodź, chodź w inne miejsce. Um, okej, okej, już idę, już idę. Ach. Cała miłość, ta przyjaźń i to wszystko jedno wielkie zdzierstwo. A Trixie jest samotna, jak zwykle.
No, nareszcie się zjawiłaś. Myślałam, że ten twój chłopaczek nigdy cię nie puści. Ach, Trixie, proszę cię, nie dramatyzuj znowu, błagam. Ja dramatyzuję? A o czym przed dwadzieścia minut temu rozmawiałyśmy, że ja nie dramatyzuję? Tak, gdybyś wiedziała, jakby ktoś cię zostawił piętnaście razy dla nowej przyjaciółki lub chłopaka, to byś zrozumiała, o co mi chodzi. Nikt mnie nie rozumie. Nigdy nikt mnie nie rozumiał. Trixie, proszę, przepraszam za niego. On, on nie chciał cię zranić. Mm, ta, jasne, na pewno. Trixie, błagam cię. Proszę. Daj mu szansę. On jest bardzo miłym facetem. Taki miły, przystojny i <laughs> ma humor. Jest taki przystojny, miły i ma humor. <laughs> Czy ty mnie przed chwilą przedrzeźniłaś? A co niby mam zrobić? Mam jakiś inny wybór? Trixie, przestań na mnie naciskać i najeżdżać, tak? To, że mam chłopaka, to jest tylko moja i wyłącznie sprawa. I nie masz prawa się w to wtrącać i rządzić tym, ani manipulować, ani szantażować mnie. No, dziękuję za takie słowa. Tyle czekałam przez te pół miesiąca na, przez naszą przyjaźń. My jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami. Masz teraz najlepszą przyjaciółkę. Nieprawda! Gdybyś była prawdziwą przyjaciółką, byś tak nie mówiła. Lili, co się z tobą stało? Ten chłopak źle na ciebie działa. On nie, nie, nieprawda. Jak możesz tak coś takiego mówić? Gdzie idziesz? Mm-mm, spytałam cię o coś. Gdzie idziesz? Nie twój interes. Idę się przejść i odpocząć od tych nerwów. Myślisz, że życie w jednym stresie to jest na zdrowie? Nie, nie wychodzi na zdrowie. Trixie... Co się z nami dzieje? Ze mną? Ze światem? Z życiem? A może faktycznie nie jest taki zły, jak mi się wydaje? Nie! Nie zgodzę się na to! Na pewno nie, ha? Shimmer, oszalałaś? Nigdy się na to nie zgodzę! Nigdy! Lily Blossom jest moją dziewczyną i nic ci do tego. Och, no nie bądź taki sztywny. Jeden czek świata nie zawali. A ta Lily to jedna wielka pokraka i niedorajda, więc co ci szkodzi? Hmm? Pij z bliska podsłuchuj.
To, że nie jesteśmy już razem, nie znaczy, że musisz rujnować moje kolejne związki. Co? O, błagam cię, naprawdę chcesz sobie zrujnować życie z tą niedorajdą? Wiesz, ile będziesz wytykany palcami? Mam to gdzieś. Lili jest moją dziewczyną i koniec. Ona nie jest popularna i co z tego? A ty jesteś, nie rozumiesz tego? Jesteście obydwoje różni. Ona jest, nie jest popularna, a ty jesteś. Ona jest niedorajdą, a ty jesteś przystojnym, fajnym i atrakcyjnym facetem. Jesteś zazdrosna, bo cię rzuciłem, prawda? Nie. Znaczy... Ach, podpisuj ten czek, idioto! Albo nie będziemy już przyjaciółmi. Au. Co to jest za czek? To jest pisemko na kilka groszy. Co? Czym polega ten twój cały czek? Hmm, masz kilka dni na pokłócenie się i rzucenie Lili Bluesu do końca tygodnia. A za co niby nie rzucę Lili dla twoich wiadomości? Co? Co może zerknij na kwotę? Ile? Sto, sto tysięcy? Skąd tyle będziesz miała? Hm. Może nie śpię na pieniądzach, ale swoich przyjaciół to ja mam. No to jak będzie? Ja, ja... Zgadzam się. Zu chłopak. Nie, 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 muszę biec szybko do Lili. Li, Lili, Lili! Co się stało? Trixie? Czemu? Cze- czego ty ode mnie chcesz? Lili, wiem, że się pokłóciłyśmy. Wiem, że miała być zgoda, ale posłuchaj mnie, to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ważne. O co ci chodzi? Lepiej mów, o co ci chodzi. Twój chłopak, twój chłopak to jeden wielki dupek. Co? Dlaczego ty tak mówisz o moim chłopaku? Właśnie widziałam, jak sobie flirtował z Sunset Shimmer i wymieniał się kilkoma groszami. Co? O czym, o czym ty w ogóle mówisz? Nie wiem, może to świeże powietrze ci zaszkodziło. To jakaś pomyłka. Mój chłopak by się do takiego rzeczy nie zniżył, a po drugie on się nie trzyma z tymi popularnymi. No to się grubo mylisz, bo on się trzyma z popularnymi, a Sunset Shimmer była jego byłą.
Tak, bo ona jest wredna, a ja jestem dla wszystkich miła. I właśnie wyszłam na idiotkę. Przez ciebie. Co? Nie wiem, do czego ty się posuwasz. I nie wiem, co ty chcesz przez to osiągnąć. Ale, ale nie wiem, Trixie, jak masz mi mówić takie coś. Lili, proszę, wysłuchaj mnie, to jest najszczersza prawda. On by mnie nigdy nie zostawił, rozumiesz? Kocha mnie, a ja jego. I nie wtrącę się w nasz związek. Lili, posłuchaj. Naprawdę, ja ci przysięgam, mówię prawdę. Widziałam, jak Sunset Shimmer z Rainbow Flashem wymieniali się czekiem. Ona mu zagwarantowała. Nie interesuje mnie to, co ona mu zagwarantowała. Nie spodziewałam się tego po tobie, Trixie, naprawdę. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Masz swój honor, masz swą godność. Jak możesz się zniżać do takiego poziomu? Jak? Lili, przysięgam, że to naprawdę była to, co widziałam. Tak? Chyba w twojej wyobraźni. Nie spodziewałam się tego po tobie, a ja nie spodziewałam się takiego niezrozumienia po tobie. Użalasz się, a potem jeszcze... Nie wiem, naprawdę nie wiem, co się z tobą stało. To koniec naszej przyjaźni. Co? Koniec, powiedziałam. Lili, naprawdę, przysięgam, nie interesuje mnie to. Wynoś się z mojego życia i związku. Lili, natychmiast! Dobrze, nie będę się użalać. Myślisz, że ja nie miałam złych wspomnień? Myślisz, że ja co, ja jestem z kamienia i stali? Dobrze, nie będziemy przyjaciółkami. Mam cię w nosie. Znajdę sobie inną, trudno, no i dobrze. A ode mnie i od mojego chłopaka się odczep. Tylko żeś nie przyszła z płaczem. I powiedziała, to było jedno wielkie, wirne kłamstwo, bo to było. Nie ufam ci. Jesteś jedną wredną kłamczuchą. No to zobaczymy. Lili Blossom. Żegnaj. Cześć. Nie potrzebuję cię więcej w moim życiu. Żegnaj. I bardzo dobrze. Poradzę sobie doskonale bez ciebie. Nie muszę mieć przyjaciółki.